Zaplecze Donalda Tuska, jak i sam szef zasypywali opinię publiczną buńczucznymi zapewnieniami, że jak dojdą do władzy, to wyrzucą z pracy tak zwanych neosędziów.
Oczywiście rozliczanie, oczywiście czyszczenie tego systemu z ludzi, którzy sprzeniewierzyli się przysiędze sędziowskiej, zasadom przyzwoitości.
W narracji obozu władzy sędziowie, którzy przeszli przez procedurę zreformowanej przez Prawo i Sprawiedliwość Krajowej Rady Sądownictwa, działają bezprawnie i sędziami nie są. No chyba że tak jak asesor Arkadiusz Domasat podejmą decyzję zgodną z wizją obozu władzy, wtedy wszystko jest w porządku.
To pokazuje kolejny raz hipokryzję tej ekipy rządzącej, bo tak było w wielu przypadkach, nawet jeżeli chodzi o osławioną Izbę Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, kiedy ona wydawała orzeczenia, czy inne sądy korzystne dla tej władzy, czy z punktu widzenia tej władzy pożądane, to nagle zapominano o tych tak zwanych neosędziach, o problemach oczywiście w mniemaniu koalicji 13 grudnia z Krajową Radą Sądownictwa.
Przypomnijmy, 29-letni asesor Arkadiusz Domasat umorzył sprawę polskiego wątku Sławomira Nowaka, zanim proces ruszył. Ministrowi Sprawiedliwości Waldemarowi Żurkowi nawet brew nie drgnęła, choć gdyby trzymać się jego terminologii, rzeczony asesor jako neosędzia działał bezprawnie.
Dzisiaj sąd niezawisły mówi, nie było przestępstwa. Pamiętamy te filmy, jak znajdowano tą gotówkę?
Tak.
Teraz się okazuje, że to nie było w domu ani w mieszkaniu pana Nowaka.
No dobrze, ale czy słusznie umorzył?
Poczekamy na uzasadnienie. Ja zawsze chcę widzieć uzasadnienie. Zakładam, że działał niezawisły sąd.
Teraz, gdy decyzja jest zgodna z wolą rządu, jeszcze do niedawna trzymając się terminologii Żurka, mroczny neosędzia awansował do poziomu niezawisłego sądu. To się wręcz nazywa awans społeczny. Władza zdaje się, że znalazła wytłumaczenie z tego klinczu i przekonuje, że skoro jakiś prawnik nie miał innego wyjścia jak zostać sędzią, to wtedy nie ma żadnego problemu.
Zawsze mówiliśmy jako demokratyczna wtedy opozycja, a dziś demokratyczna koalicja, że ci, którzy bezpośrednio kończą Krajową Szkołę Sądownictwa i Prokuratury i nie mają innego wyjścia, jak zostać asesorami czy sędziami zaraz po skończeniu tej szkoły, do ich statusu nie ma żadnych zastrzeżeń.
Aha, czyli jak ktoś nie miał wyjścia, to jest jednak wszystko w porządku. A kto ocenia, czy ktoś miał wyjście, czy nie? Ekspertów takie tłumaczenie nie przekonuje i zarzucają władzy hipokryzję.
Jeżeli właśnie opiniują na asesorów, jeżeli powołuje sędziów, którzy przyszli po aplikacji sędziowskiej, to już nagle dokładnie ten sam organ, który rzekomo był niekonstytucyjny, może to robić i oni są okej, i oni jak najbardziej są sędziami. To się absolutnie nie broni, panie redaktorze.
Umorzenie polskiego wątku afery Sławomira Nowaka ma wiele ciekawych aspektów. Z jednej strony do tak ważnej sprawy został wyznaczony niedoświadczony asesor, a z drugiej strony prokuratura ramię w ramię z obroną byłego ministra transportu domagała się umorzenia postępowania jeszcze zanim ruszył proces. Fakt ten prokuratura chciała ukryć, ale z posiedzenia zachował się protokół, który jasno ukazuje zachowanie podopiecznych Waldemara Żurka.
Niespodziewanie prokurator Małgorzata Ceregra-Dmoch przychyliła się do wniosku o umorzenie postępowania. Co więcej, oświadczyła w sądzie, że prokuratura nie będzie skarżyć decyzji sądu o umorzeniu postępowania, a gdyby jednak sąd nie umorzył postępowania, wnosi o zwrócenie sprawy prokuraturze.
Sławomir Nowak usłyszał łącznie 17 zarzutów, w tym prowadzenie zorganizowanej grupy przestępczej na terenie Polski i Ukrainy. Śledczy w jego specjalnych skrytkach zabezpieczyli gotówkę w trzech walutach o łącznej wartości około 4 milionów złotych. Obciążyli go również byli współpracownicy, którzy usłyszeli wyroki. Pomimo wszystko polski wątek tej afery został zamieciony pod dywan.
Mamy do czynienia z sytuacją, kiedy 29-latek zamyka się sam w pokoju, bo to jest posiedzenie tajne, i wydaje decyzję w sprawie najważniejszego śledztwa dotyczącego jednego z najważniejszych polityków w kraju. Są takie sytuacje, które powodują, że władza naraża się na śmieszność, która prowadzi do jej upadku. Ja mam wrażenie, że mamy do czynienia tutaj właśnie z taką sytuacją.
Sprawa Sławomira Nowaka, jak w soczewce, pokazuje podejście obecnej koalicji do tzw. praworządności. Wcześniej również rzekomo nieuznawani przez nich sędziowie z Sądu Najwyższego potwierdzili legalność wyborów, które dały im władzę w 2023 roku. Wtedy również próżno było szukać krzyku o neosędziach.
I ja jestem przekonany, że ta władza, kiedy tylko będzie miała taką możliwość, skorzysta z obowiązujących przepisów, również obsadzi Krajową Radę Sądownictwa. Zobaczycie Państwo, że w przyszłym roku dokładnie taka będzie dyskusja.
Dla rzekomych demokratów prawo jest rzeczą wtórną. Prokurator krajowy jest nie po myśli premiera, to się go bezprawnie zmienia. Koledzy partyjni mają problemy z prawem, to się śledztwa umarza. Obóz Donalda Tuska cały czas umacnia nas w przekonaniu, że maksyma
To będzie zgodnie z prawem, tak jak my je rozumiemy.
nie była tylko chwytem retorycznym, a główną doktryną spinającą cały rząd. Paweł Błoch, Republika.